Czas na umywalki. No i bądź to człowieku mądry, jak jest ich aż tyle do wyboru, ze mną widać. Zacznijmy od początku. Pierwszy rodzaj umywalki stawiane na blacie. No tutaj mamy też dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj to umywalka bez otworu na baterię, czyli w tym wypadku bateria musi wychodzić albo ze ściany, albo z blatu. Jeśli wychodzi z blatu, taka bateria jest i wyższa, i trochę bardziej masywna. Jeśli chodzi o blat, nie polecałabym blatu z drewna ani z płyty laminowanej, ponieważ wiadomo, że po jakimś czasie użytkowania ten blat może spuchnąć, bo wokół baterii gromadzi się woda. Także zastanawiałabym się nad blatem z kamienia, z płytki, z konglomeratu, ewentualnie z kwarcytu. Kolejny rodzaj umywalki stawianej na blacie już ma baterię i tutaj sprawa jest prosta, bo bateria wychodzi bezpośrednio z umywalki. Jeśli decydujecie się na umywalkę stawianą na blacie okrągłą lub owalną, to nie ma problemu. Natomiast jeżeli decydujecie się na taką umywalkę, która jest prostokątna, ewentualnie kwadratowa, warto jest zwrócić uwagę na jej tył. Czy jest wykończony ceramiką, czy jest surowy. Jeśli jest surowy, trzeba tą umywalkę dosunąć do ściany. Kolejny rodzaj umywalki wpuszczana w blat, czyli tak naprawdę z nad blatu wystaje nam rant, a pod spodem mamy możliwość zamontowania szafki. Takie rozwiązanie sprawdza się na przykład w momencie, kiedy obok umywalki macie pralkę i cały mebel jest trochę wyższy niż standardowo, czyli na około dziewięćdziesiąt centymetrów. Jeśli byśmy w tym wypadku postawili umywalkę na blacie, to byłaby ona po prostu za wysoko. Ciekawym rozwiązaniem są także umywalki, które mają swój własny blat. Czyli nie trzeba się martwić o to, żeby nad tą umywalką była półeczka, jakaś szafka gdzieś obok, yy, nie ma gdzie odstawić mydła ani szczoteczek do zębów. Od razu obok otworu umywalkowego jest blacik, na którym spokojnie te rzeczy możemy postawić. Kolejnym rodzajem umywalek są umywalki meblowe, czyli jak sama nazwa wskazuje, są montowane bezpośrednio na szafce. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Jeśli macie dużą łazienkę, dużo przestrzeni i nie chcecie się dzielić swoją umywalką z nikim innym, to możecie się zdecydować na dwie osobne umywalki, ewentualnie na taką, która jest podłużna i z niej wychodzą dwie baterie. Trzecią opcją jest umywalka podwójna, czyli taka, która ma dwie wydzielone misy. To był podział umywalek, jeśli chodzi o sposób montażu. Ale co ze stylistyką? Przecież niektóre są obłe, niektóre kanciaste. Jak to dobrać, do czego to dobrać? Moja bardzo ogólna rada jest taka, żeby być konsekwentnym. Jeżeli decydujecie się na obłą okrągłą umywalkę, to warto też na przykład wybrać miskę W C z tej samej serii. To samo dotyczy baterii umywalkowej i prysznicowej. Jeśli wybieracie okrągłą deszczownicę, takie organiczne, obłe kształty, to taka sama może być i umywalka, i ceramika, czyli konsekwencja.
To tyle, jeżeli chodzi o umywalki. Wszystkie linki do produktów, które Wam pokazałam, są pod tym odcinkiem. Ja zapraszam do oglądania kolejnych, do subskrypcji kanału i do komentowania.
Co dalej? Stop.